Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie odblokować Bonnie. Tak jest, moi drodzy, nowa postać właśnie dzisiaj wyszła już w gierce i spróbujemy sobie na nią zapolować. Mam sporo skrzynek jeszcze z 10 karnetu, z 11, no i to, co mi się udało nabić do tej pory z 12, więc sobie potwieramy, zobaczymy, czy uda nam się wydropić tą postać. Wchodzimy sobie w zadymiarzy, mi oczywiście brakuje jeszcze Janet, bo jako że ja nie gram teraz w Brawl Stars praktycznie w ogóle, to jeszcze nie zdążyłem nabić karnetu, ale jest Bonnie do odblokowania, oczywiście postać epicka, więc spróbujemy ją sobie wydropić, zobaczymy, czy nam się uda. I sprawdźmy sobie jeszcze może szansę na nią. W sklepie jest do kupienia za 50 zł, jeżeli ktoś kupuje cokolwiek w sklepie. Pamiętajcie, kodzik panda w sklepie, dzięki bardzo za wsparcie. Możecie też strzelić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, wbijcie na mojego Instagram, tam dużo rzeczy wrzucam. 0,57, ok, 0,57 na panią Bonnie. No to lecimy, moi drodzy, nagrody, poprzedni sezon, sezon 10, duża skrzynka. Let's go, pierwszy opening pierwszej skrzynki. Okej, dobra, ciekawe rzeczy powypadały, szczerze mówiąc. Dajmy do Eevee, może te punkty cały czas dodaję do Eevee, ale pasowałoby dodać sobie do... Ale pasowałoby sobie dodać do, moi drodzy, Bonnie, jeżeli ją odblokujemy. Dobra, lecimy dalej. Pierwsza mega skrzynka, szósteczka, bardzo ładnie, coś wyleci. Złom wyposażenia, chociaż nie, chyba nie wyleci. Penny, Buzz, Poco, okej, i nie wyleci nic z Griff i niestety mamy punkty do Rafsa, okej. Teraz nas trochę bejtują te szóstki. Okej, gadżecik, ładnie, Emz, gadżet, kwasowy spray, następna chmura sprayu do włosów Emz może przechodzić przez ścianę, ale zadaje 20% mniej obrażeń, to jest bardzo fajny gadżet, więc on jest spoko. Big Boxik, ok, z Big Boxika nic nie mamy, dobra, lecimy dalej, mamy Megaboxa, uwaga i trójka? Co jest? Złom wyposażenia, żeton wyposażenia i 182 punkty, nie no, jaki scam, nie mogę. Serio, że nam takie rzeczy dodali? Trójka w Megaboxie, jaki scam w ogóle, nie mogę w to uwierzyć. Dobra, lecimy dalej. Duża skrzynka, duża skrzynka, nic nie ma, ok, lecimy dalej. Duża skrzynka kolejna, też nic nie ma. Megaboxik, tutaj coś będzie. Siódemka, dobra, dobra, oby była nowa postać, uwaga, lecimy. Złom wyposażenia. Nie, no, trzy razy żeton wyposażenia tarcza i teraz będą same power punkty. Jaki scam w ogóle? To ja muszę mieć ósemkę, czy o co chodzi? O, gadżet, dobra. Eevee, gadżet w nogi. Eevee odskakuje, zostawia po sobie młode. Ładunki na mecz 3, spoko. Dobra, kurczę pieczone, bo jest lipa. Jest lipa straszna generalnie, nic nam nie leci. O, gadżet, znaczy Star Power, gwiezdna moc do Eevee, spoko, bardzo fajnie. Mamy kolejnego megaboxa, oby teraz wypadła nowa postać, uwaga. Szóstka, czyli chyba nic nie ma. Chyba nic nie ma w szóstkach, no niestety nic nie ma w szóstkach, dobra. Duża skrzynka, trójeczka, dobra, punkty, no zawsze coś, chociaż Tak średnio mi się to podoba, bo chciałbym dropnąć nową postać Bonnie, no ale cóż, nie mamy jej na razie. Lecimy dalej. Okej, nic ciekawego tutaj nie wyleciało. Mamy jeszcze zwykłą skrzynkę, jakieś tam żetony, zawsze spoko. Dobra, przeklikuję to, nawet nie patrzę. Okej, nic nie ma. Lecimy megaboxy teraz, dwa pod rząd. Uwaga, let's go! Siódemka, dobra, dobra, oby tu była Bonnie. Uwaga, moi drodzy, lecimy złą wyposażenie. Nie, dobra, nie wierzę w to. To jest jakiś scam w ogóle z tymi siódemkami. Te siódemki to jest jakiś scam totalny, naprawdę. Te siódemki to jest scam, dobra, 7. Szóstka, kurczę, no i nie będzie nic. To jest taki scam w ogóle, nie mogę. Ja muszę mieć ósemkę, żeby dropnąć postać? Że to jest chore, widzowie. No znowu punkty mocy do wybranego zadymiarza, średnio mi się to podoba, ale dobra, dodajmy to do Eevee. Lecimy dalej, duża skrzynka, proszę bardzo. Okej, dobra, no znowu te żetony. Co było, szóstka, siódemka? Czekajcie. Okej, nie świeci się jedynka, czyli nic ciekawego, lecimy dalej. Speedruna robię, bo tu widzowie, no ciężko w ogóle cokolwiek, żeby wyleciało. Nie no, nie idzie, <laughs> nie idzie dropnąć, autentycznie nie idzie dropnąć widzowie Bonnie. Masakra totalna. Dobra, i tu już nic nie mam. Powrót do bieżącego, powrót do 11. Lecimy od początku, 11. Speedrun, tutaj nic, zwykła skrzynka, mega boksik teraz. Dobra, punkty do wybranej postaci to jest zawsze spoko, bo sobie mogę wybrać do czego chcę, więc lecimy w Eevee na razie. Pierwsza mega skrzynka 11 sezonu karnetu, uwaga, 7, dobra, 7, okej. Dobra, i żeby nie było tych żetonów teraz. Nie, no scam, to jest scam, autentycznie te skrzynki są scamem. Po prostu mi nie może wylecieć Bonnie. No, po prostu tak o, dlaczego ma mi wylecieć Bonnie? Pandzie nie wyleci Bonnie, no na co, na co? Musicie widzowie strzelić łapkę w górę, wy jeszcze chyba nie zostawiliście łapki w górę, ani nie zasubskrybowaliście kanału, bo coś strasznie słabo idą te skrzynki, więc weźcie, sprawdźcie, czy macie tą łapkę w górę, czy zasubskrybowaliście kanał. Co to był za jakiś gadżet z okiem? To jakiś ten nowy. Wytyfy, dobra, nieważne, lecimy dalej. Mega skrzynka, dobra, 7, proszę, 8. 6, no dobra, lipa chyba. Chociaż? Nie, dobra, lipa. Ajajajajajaj, dobra, duża skrzynka, duża skrzynka, trójeczka, nic się nie świeci, punkty do wybranego zadymiarza, dobra, dodajmy sobie to do Eevee, proszę bardzo, lecimy dalej. Zwykła skrzynka, nic, następnie mamy dużą skrzynkę, w której też nic nie ma, kolejna duża skrzynka, w której też nic nie ma, trzecia duża skrzynka, w której też nic nie ma, <laughs> nie no, masakra. Dobra, raz, dwa, trzy, wypada Bonnie. A, no jakby to wyszło, to było dobre, kurczę, lipa straszna. Dobra, dodajmy to dalej do Eevee, chociaż ona już ma prawie kolejny poziom, więc szybko nam to idzie. Okej, wyleci coś, trójeczka, dobra, nie, nie świeci się, no to lipa, mega skrzynka, proszę, 7, 7 albo 8, no please, dajcie to wreszcie. Szóstka, To nie będzie, no nie będzie, bo musiałaby być siódemka, ale bez tego. Bez wypadania tych tarcz jakichś różnych. Okej, dobra, lecimy dalej. Mega skrzynka, 7, proszę. Okej, dobra, i żeby nie wypadły mi te tarcze. Złom wyposażenia? No nie, no to... No te żetony są upośledzone, no to mi wypada cały czas. Jak ja mam dropnąć w ogóle jakąś nową postać, jak mi te żetony lecą? No to jest po prostu niemożliwe, żeby mi wypadła nowa postać. Ja już otworzyłem nie wiadomo ile skrzynek. O, o, o! Bonnie! Let's go! Let's go, widzowie, musiałem się wyżalić. Musiałem się wyżalić i mamy to. Mamy Bonnie, bardzo ładnie, moi drodzy. PogChampik. O kurde, aż mi tutaj tablet zgasł, <laughs> więc lipa straszna, ale mamy Bonnie, PogChamp, widzowie, bardzo, bardzo fajnie. Dobra, więc moi drodzy, otwórzmy sobie jeszcze parę skrzyneczek, żeby dropnąć jakieś punkty czy coś, albo w sumie nie wiem, czy coś dropniemy. O, gadżet kolejny, gadżet do Byrona, bardzo fajnie. Ile mi w ogóle zostało skrzynek z tego sezonu? Okej, zostało tego trochę, nie wiem, czy jest sens to otwierać, szczerze mówiąc. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze tak 5 ostatnich skrzyneczek, jedna poleciała, druga skrzyneczka, okej, szybki speedrun, trzecia skrzyneczka, dobra, nic ciekawego, czwarta i zakończymy na megaboxie. No bardzo ładnie, moi drodzy, lecimy megaboxik na koniec, uwaga, szóstka, złom wyposażenia, punkty mocy, punkty mocy do Jean i oby było jak najwięcej punktów mocy do Bonnie. Uwaga, punkty do Tika, punkty do Eevee, punkty do Bonnie, punkty do Surge'a, no niestety, dobra, mamy podwajać żetonów jeszcze bardzo fajnie, 5 nowych rzeczy, mamy tak, gadżet do pani Ems, bardzo fajnie, następnie mamy niżej tutaj gadżet do naszej Eevee, Star Power drugi, bardzo fajnie, maksuje nam się powoli ta postać. Następnie co my jeszcze tutaj mieliśmy? Następnie chyba już nic ciekawego oprócz Bonnie, nie, jeszcze coś mi się tutaj świeci, aha, gadżet do Byrona, dobra, gadżet do Byrona też spoko. Chociaż co on robi? Przy następnym ataku Byron wystrzeliwuje wiele rzutek zamiast jednej, przy czym każda dodaje 20%. Dobra, ja sobie zostawię na razie to. I wybierzmy sobie panią Bonnie. Bonnie jest dosyć fajna, pamiętam jak nią grałem na wersji deweloperskiej z miesiąc temu i się fajnie grało, więc lecimy, szybkie solo, zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy. Wy dajcie znać w komentarzach, czy macie Bonnie, jeżeli tak, no to w której skrzynce wam wypadła, czy w dużej skrzynce, w mega skrzynce, czy w zwykłym brawlboxie, więc napiszcie w komentarzach i dajcie znać. Mi się podoba Bonnie o tyle spoko, że jak ona jest w tym kanonie, to ona strzela jak taka Piper, a jak już wyjdzie z tego kanona, to jest taki Leon, bym powiedział, więc no mega mi się podoba ta postać, jedna z lepszych, które ostatnio wyszły, przynajmniej jedna z mocniejszych na pewno. Trochę wolno strzela, jak już się pozbiera trochę tych power cube'ów, to naprawdę jest dosyć, dosyć mocna. Okej, tam jest jakiś power cubik, bardzo fajnie, został dla nas specjalnie. Zbijmy sobie jeszcze to, będziemy mieli 4 power cube'y, pięknie. I lecimy teraz już na jakiś zadymiarzy. Szkoda, że nie mam niestety wyższych poziomów. Dobra, dostała tutaj raz, drugi raz niestety nie dostała, ale gram też na tablecie. Dobra, niestety jej nie porobiłem, ktoś mi zabrał fraga, Jessie. Okej, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, cyk, cyk, zdążę, dobra, zdążyłem bardzo ładnie. Wystrzeliwujemy się. Nie, gościu jest robiony, ale pięknie. Nie no, widzowie, ta Bonnie jest zbyt OP, naprawdę.
Ta Bonnie jest po prostu zbyt OP, ja nie mam co tutaj. Oho, jakieś lagi neta, przypał, dobra, jest Stu, patrzcie to. Nie, dobra, <laughs> pięknie, nie, no nie mogę, ale OP jest ta Bonnie, co jest grane. Dobra, lecimy jeszcze jeden meczyk, bo naprawdę fajnie mi się nią gra, więc lecimy dalej. Startujemy z kolejnym meczem i na pewno niedługo sobie odpalę live'ika, gdzie będziemy grać Bonnie z widzami, więc jeżeli chcecie ze mną pograć na live, no to zostawcie suba na kanale, żeby tego nie przegapić. Wbijcie też na mojego Instagrama, moi drodzy, bo tam wrzucam zawsze jakieś odcinki, jakby informacje o tym, że nowy odcinek wrzuciłem, albo że live będzie i tak dalej, więc na Instagramie warto mnie obserwować, też są moje zdjęcia, niedługo wrzucę zdjęcie mojego auta, które kupiłem, tylko nadal czekam na tablice rejestracyjne, bo sobie zamówiłem takie, gdzie będzie pisało panda na tablicach rejestracyjnych, a na to się trochę czeka, więc no niestety na razie wam jeszcze nie wrzuciłem zdjęcia auta, ale jak tylko przyjdą mi tablice, to wam wrzucę, więc spokojnie, moi drodzy. I dobra, tutaj Jackie sobie spróbujemy porobić. Dobra, dostała drugi raz, pięknie, na bóla. Nie wiem, czy ja mogę sobie tak o wyskoczyć. Dobra, zróbmy coś takiego, wyskoczmy za niego, pięknie, bardzo ładnie, porobiony. Tutaj mamy tak, kolegę 8-bita, dobra, porobiony, pięknie. No nie spodziewałem się, że aż takich porobię, szczerze mówiąc. Tym bardziej, że ja nie mam jakoś dużo HP i mam niski poziom. Okej, tu trzeba uważać na kolcika, bo kolcik mnie może łatwo porobić, ale tutaj taką Penny pięknie porobiłem, dobra, bardzo ładnie. Tutaj Colta, nie, nie udało mi się, okej. Czekajmy tutaj na niego, dobra, wychodzi, wychodzi, dobra, spróbujmy sobie na El Primo, El Primo ucieka, dobra, Colt tam porobił go, jesteśmy 1 v 1 na Colta, cyk, cyk, dobra, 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 może wróćmy sobie do kanona, dobiję go kanonem, dobiję go kanonem, let's go, bardzo ładnie, nie no, mocna jest ta postać, ta postać jest naprawdę fest mocna, bardzo fajnie udało się znowu zwyciężyć, plus 20 pucharków, pięknie mi idzie, więc niedługo pogramy sobie na pewno na live. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że tak szybciej łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na mój sklep crpshop.pl, na mojego Instagrama, wpisujcie kodzik panda w sklepie, trzymajcie się, cześć!